W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Archaniele Święty Michale, niebieski wojowniku, którego misją jest chronić i bronić dzieci Bożych, staję przed Tobą w tym momencie w ciszy i spokoju. Z pokorą i wdzięcznością proszę o Twoją pomoc, aby mogłem spokojnie spać przez całą noc i odnowić ciało i umysł. Twoim boskim mieczem oddal ode mnie wszelkie negatywne energie, intruzywne myśli i troski, które mogłyby zakłócić mój sen. Wyzwól mnie od koszmarów, strachu i niepokoju. Niech Twoja obecność ochronna otoczy mnie, zapewniając spokojny i spokojny sen. Święty Michał, aniele odwagi i światła, napełnij moją sypialnię swoją boską obecnością. Oddaję pod Twoją opiekę moich najbliższych, abyśmy wszyscy mogli spokojnie i bezpiecznie odpocząć. Niech Twoja niebiańsza moc otoczy mnie, odganiania wszelkie zło i przynosząc spokój mojemu sercu. Proszę również o to, abym w trakcie snu mógł otrzymać duchowe wsparcie i uzdrowienie. Niech Twoi aniołowie przewodnicy będą przy moim boku, prowadząc mnie przez sny i objawiając boskie przesłania. Niech mój umysł będzie klarowny i otwarty na natchnienia Ducha Świętego. Święty Michale, Archaniele Sprawiedliwości i Ochrony, błogosław mój sen i czuwanie. Strzeż mnie przed zagrożeniami fizycznymi i duchowymi, odganiania wszelki negatywny wpływ, który mógłby wpłynąć na mój spokój. Po przebudzeniu niech będę w pełni zregenerowany i gotowy na nowy dzień z wiarą, odwagą i wdzięcznością. Umiłowany święty Michale, przyjmuję Twoją pomoc i ochronę całym sercem. Dziękuję, że zawsze jesteś przy moim boku, czuwając nad moimi marzeniami i aspiracjami. Z Twoim światłem i potęgą śpij głęboko i budź się odnowiony, pewny, że zawsze jesteś obecny, prowadząc mnie w każdym momencie mojego życia. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Niech pokój świętego Michała Archanioła towarzyszy Tobie przez całą noc, a miłość Boża otacza i chroni Cię. Amen. Módl się tą modlitwą ze spokojem i ufnością, aby umożliwić sobie spokojny i odświeżający sen. Święty Michał Archanioł stoi przy Tobie, chroniąc i prowadząc Cię swoim boskim światłem.